Cały czas dla nas głównym kanałem sprzedażowym pozostaje kanał stacjonarny. To jest core naszego biznesu i w niego chcemy głównie inwestować. Kanał e-commerce traktujemy uzupełniająco i tych klientów traktujemy jako tych samych klientów kanału stacjonarnego i online. To jest ten sam klient, który raz lubi zamówić online, raz offline. Konkretne marki ciężko wskazać. Na pewno marki własne, bo to dla nas w naszym asortymencie marki własne stanowią jedną trzecią asortymentu i to jest poniekąd takie w D N A wpisane naszego brandu posiadanie tych marek. Jest to ewenement na skalę sieci drogeryjnych w Polsce. Plus uzupełniające marki naszych partnerów handlowych i to zarówno te globalne, duże marki światowe, jak i lokalne, polskie. Nie ma kluczowego drivera zakupowego. Jednym z driverów jest cena, innym jest produkt, trzecim jest zwykłe polecenie, e, przez pracownika sklepu albo znajomego jakiegoś produktu czy jakiejś sieci. O, czy jest rynek pracy, płaca minimalna na pewno wpływa na organizację, bo powiększa koszty. Natomiast leży to w gestii obszaru mojego kolegi odpowiedzialnego za administrację, więc nie znam szczegółów, ale na pewno na spotkaniach zarządu regularnie ten temat jest poruszany. Wydaje mi się, że marki własne będą rosły w siłę i ten rynek marki własnej będzie rozwijał się coraz więcej, a po drugie starzejące się społeczeństwo. Słyszałem silversi, <laughs> generacja silversów i my jako drogeria D M jesteśmy na to przygotowani i traktujemy to jako ciekawe wyzwanie na kolejne lata.